Witajcie, kochani, w nowiu w znaku Raka. To właśnie dziś o godzinie dwunastej trzydzieści jeden dwudziestego piątego czerwca mamy kulminację nowiu Księżyca w znaku Raka. Co to oznacza? Ogólna energia nowiu Księżyca, kochani, to najpiękniejsza faza miesiąca tak naprawdę. To czas początków, to czas działania, ustanawiania intencji oraz czas odkrywania. Jest to bardzo aktywna faza miesiąca. Nów w Raku to jeden z najbardziej emocjonalnych i skoncentrowanych na rodzinie nowiów w całym roku. Rak jako znak kardynalny rządzony przez Księżyc symbolizuje dom, rodzinę, korzenie, poczucie bezpieczeństwa oraz intuicję, kochani. Jest to czas sadzenia ziaren intencji związanych z domem, rodziną i emocjonalnym dobrostanem. Jak widzicie na stole są przygotowane dwie karty, które właśnie obrazują nam dzisiejszy nów. Jest to karta Głupca, która jest kartą nowych początków w tarocie i ona jest sygnifikatorem każdego nowiu Księżyca. Natomiast z tego względu, że nów znajduje się obecnie w znaku Raka, mamy obok kartę Rydwanu, kochani, która jest mm, przypisana do tego znaku e, oraz pokazuje nam takie konkretne dążenie do celu w wybranym przez nas kierunku. Oczywiście karta nowiu jest kartą nowych początków, podejmowania ryzyka. Też pokazuje nam taką świeżą energię rozpoczynania czegoś nowego i patrzenie na świat oczami dziecka. No dobrze, kochani, energia nowiu do czego nas skłania? Energia nowiu w raku oczywiście. <clears throat> Przede wszystkim do zwrócenia się ku naszym emocjom, do zaopiekowania się naszym, naszymi emocjami. To czas na refleksję nad własnymi potrzebami emocjonalnymi i tym, co naprawdę daje nam poczucie bezpieczeństwa. To jest też czas pielęgnacji relacji. Szczególną uwagę warto poświęcić w tym czasie na rodzinie i na relacjach z najbliższymi. To też idealny czas na wzmocnienie więzi, na rozmowy, na okazywanie innym troski. Oczywiście jest to też dobry czas na zajęcie się domem, kochani. Energia sprzyja porządkom, energia sprzyja remontom, przemeblowaniu, a nawet myśleniu o przeprowadzce. Co jeszcze? Chodzi też o stworzenie takiej przestrzeni, która jest Waszym prawdziwym azylem. No i oczywiście słuchanie intuicji, z tego względu, że rak jest bardzo intuicyjnym znakiem, warto w tym czasie zaufać swoim przeczuciom i wewnętrznemu głosowi. No dobrze, i przechodzę, kochani, do takiej krótkiej, krótkiego horoskopu, jak nów w raku wpłynie na poszczególne znaki zodiaku.
Możemy ustawić sobie czas najbliższych dwóch tygodni, to będzie też taka faza rosnąca. Ja oczywiście dałam na swoim kanale, zamieściłam film na obecny tydzień, ale możemy sobie go przedłużyć właśnie tym horoskopem. Baran. Kochani, nów oświetli Wasz sektor rodziny i domu. To idealny czas na rozwiązywanie domowych nieporozumień, na wprowadzenie zmian w mieszkaniu lub poświęcenie uwagi najbliższym. Możecie poczuć silną potrzebę stworzenia bezpiecznej przystani. Byk. Byk powinien skupić się na komunikacji i relacjach z rodziną, z, ze swoim też otoczeniem najbliższym, nawet z sąsiadami czy z rodzeństwem. To dobry moment na ważne rozmowy, które mogą oczyścić atmosferę, jeżeli coś nie gra. Możecie też poczuć przypływ nowych pomysłów na naukę lub krótkie podróże. Bliźnięta. Twoja uwaga skoncentruje się na finansach i poczuciu własnej wartości. Nów w raku przyniesie szansę na nowy początek w sferze zawodowej, podwyżkę lub znalezienie dodatkowego źródła dochodu. Zastanówcie się, drogie bliźniaki, co jest dla Was naprawdę cenne. No i raki, kochani. Dla Was to jest fantastyczny czas, moje drogie raki. To Wasz osobisty nów księżyca i jeden z najważniejszych momentów w ogóle w całym roku. Ponieważ obecnie w znaku raka znajdują się aż cztery planety, więc Wasz znak jest po prostu błyszczy na niebie, jak latarnia, kochani. Czas na nowy początek, oczywiście w każdej dziedzinie życia, nie tylko na początki związane z rodziną czy z partnerstwem. Skupcie się na sobie, na swoich potrzebach, na swoich celach. Świat stoi przed Wami otworem, więc podejmijcie inicjatywę i zawalczcie o siebie, o czym tutaj mówi karta Rydwanu. Kochani, co dalej? Lew. Nów zachęca do wyciszenia, do medytacji i pracy z podświadomością. To czas na uwolnienie się od starych lęków i wzorców, które Wam nie służą. Zadbajcie o odpoczynek i regenerację sił w samotności. Panna. Nów w raku aktywizuje Wasz sektor przyjaźni i grup społecznych. Możecie poznać kogoś ważnego w najbliższych dwóch tygodniach, dołączyć do nowej organizacji lub odnowić stare znajomości. Wasze marzenia i plany na przyszłość mogą nabrać realnych kształtów. Kochani, i kolejno waga. Sprawy zawodowe i kariera wysuną się na pierwszy plan. To doskonały moment na rozpoczęcie nowego projektu, na rozmowę o awansie lub zmianę ścieżki zawodowej w ogóle. Wasze wysiłki mogą zostać zauważone przez przełożonych. Skorpion.
Poczujecie ogromne pragnienie poszerzania horyzontów, drogie Skorpiony. Nów sprzyja planowaniu dalekich podróży, zapisaniu się na studia lub kursy oraz zgłębianiu wiedzy z dziedziny filozofii, ponieważ aktywuje dziewiąty sektor waszego horoskopu czy duchowości. Otwórzcie się na nowe idee, o czym mówi karta głupca. Ruszajcie naprzód, podejmijcie ryzyko. <clears throat> Strzelec to czas głębokiej transformacji, nów oświetli sprawy związane z finansami partnera, kredytami, a także sferą intymności. Możecie zakończyć toksyczne relacje i uwolnić się od emocjonalnych długów. Koziorożec. Najważniejsza staną, najważniejsze staną się relacje partnerskie, zarówno te prywatne, jak i biznesowe. To idealny czas na rozpoczęcie nowego związku, na odnowienie więzi z partnerem lub podpisanie ważnej umowy. Skupcie się na współpracy. Moi drodzy, wodnik, skoncentrujecie się na zdrowiu, na codziennych obowiązkach i pracy. Nów sprzyja wprowadzaniu nowych, zdrowych nawyków żywieniowych i treningowych. Możecie też usprawnić swoją organizację dnia i atmosferę w miejscu pracy. I już ostatni znak ryby. Czeka Was przypływ kreatywności, radości, a nawet romansu. Drogie rybki, nów w raku aktywizuje Wasz sektor twórczości, hobby, miłości. To idealny czas, by zacząć nowy projekt artystyczny, zakoń-, zakochać się lub po prostu dobrze się bawić. No dobrze, kochani, i to by było na tyle. Życzę Wam cudownego czasu nowiu. Pozdrawiam serdecznie.